Ale kiedy w 1999 roku zainstalowano krzesełka, pojemność spadła do 80 tysięcy.
Na obiekcie długo, bo aż do 2014 roku, kiedy to doczekał się własnego stadionu, rozgrywał swoje mecze Spartak Moskwa.
Przyjrzyjmy się składowi Rosjan. Trener zdecydował się postawić na klasyczne 3-5-2 z mocną linią pomocy, która ma obsługiwać parę napastników.
I będą starali się uzyskać przewagę w środku pola, żeby otworzyć sobie jak najwięcej możliwości dogrywania piłki do dwójki snajperów, czy to prostopadłymi podaniami, czy dośrodkowaniami spod linii bocznej.
A to skład reprezentacji Arabii Saudyjskiej. Zespół zagra w ofensywnym wariancie systemu 4-5-1.
A jego ofensywność polega na tym, że dwójka pomocników, oprócz realizacji zadań w środku pola, wspiera jedynego napastnika, tworząc z nim w zasadzie jedną linię. Nie oznacza to jednak zaniedbania zadań defensywnych.
No już blisko pole karne. No, dobry odbiór po stracie piłki. Al-Jassem próbował, ale nie udało się. Fiodor Smołow. Mohamed El Salawi. Fiodor Smołow. Atakują Rosjanie. Gołowin. Dobry przechwyt, przejmuje teraz piłkę. Al-Jassem. Drybluje w stronę bram. No nie, jest tak daleka, nie można zagrozić. No naprawdę mało brakowało. Ależ fatalne podanie, piłka praktycznie trafiła w przeciwnika. Strata, co zrobi przeciwnik? Już blisko pola karnego. Fiodor Smołow. Zły odbiór podania i strata. Osama Hausawi. Al-Abd. Pierwszy mecz jest zawsze niewiadomą. Można się świetnie przygotować, rozpracować rywala od każdej strony, ale gdy przychodzi co do czego, to rzeczywistość potrafi zaskoczyć.
Wciąż pamiętamy inaugurację turnieju w Korei i Japonii, gdzie Francuzi na otwarcie mistrzostw zagrali z Senegalem. Miał być lekki i przyjemny mecz na rozruch dla trójkolorowych, a skończyło się porażką 0-1 po bramce Diopa.
Zobnin. No, łatwo stracili szansę na zagrożenie bramki. Musi teraz wrócić do środka boiska po piłkę. Ryzykowna, ale udana interwencja. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Zobnin. Przejęcie piłki pod własnym polem karnym, dobra interwencja. Rausch. Fiodor Smołow. No, bardzo ładnie przeciął to podanie. Ładne, udane przejęcie. Rywal traci piłkę. Noe Falabd. No i strzał poszybował w trybuny.
Technicznie był całkiem niezły. Gdyby przymierzył metr niżej, mogło być groźnie.
Gołowin. No, świetnie podaje dzisiaj w całym meczu. Kapitalna interwencja w porę. Przeciął to podanie. Może teraz pociągnąć akcję do linii końcowej. Dobrze przeczytał podanie. Będzie strzelał! Znalazł się tam, gdzie powinien i wybił piłkę daleko od bramki. No, nie mogą się przebić. Sędzia przyznaje Rosjanom przywilej korzyści. Podaje z powrotem. Rausch. Aj, teraz strata. No, może być groźnie. Może stąd strzelać! Zdjął mu praktycznie piłkę z nogi. Fiodor Smołow oddaje piłkę koledze. Akcja zatrzymana. Blisko pole karne. Dziagojew. Alfaraj. Gwizdek, rzut wolny. Sędzia świetnie zinterpretował ten fragment gry.
Tak, puścił grę, ale pamiętał o kartce.
Zobnin. Dobrze antycypował intencje podającego i mają piłkę. Robi się niebezpiecznie. El Salawi. Nie będzie bramki. Bramkarz łapie piłkę. Ach, wybił wprost pod nogi przeciwnika. Dobra gra w obronie. Odebrali piłkę rywalom.
The fourth official has indicated there will be a minimum of 2 minutes of added time.
Dżagojew. Rausch. Dobrze udało się przeciąć to podanie. Już wydawało się, że przejęli, ale nie opanował piłki. Aleksandr Samedow. Tak, proszę państwa, bramka i obejmują prowadzenie.
Zupełnie inaczej będzie im się teraz grało. Zyskają pewność siebie i spokój. Za to przeciwnej drużynie będzie teraz pod górkę.
Zdążyli jeszcze, jak widzimy, strzelić bramkę przed końcem pierwszej połowy.
I ciekawe, co zawodnicy usłyszą w przerwie od trenera, od obu trenerów.
No dobrze, obejrzymy teraz tę bramkę pokazaną z innego kąta. Wznawiamy mecz. Rosja prowadzi.
Goal for the host, number 19, Alexandra Samadov.
Al-Jasem. Koniec pierwszej połowy. Schodzą do szatni z niewielką przewagą i teraz zadanie trenera utrzymać. Sędzia rozpoczyna drugą połowę. Piłka w grze.
To ich pierwszy mecz. Jestem pewien, że każdy chce dobrze wejść w ten turniej.
No, z tego miejsca można strzelać. Fiodor Smołow. Wymieniają piłkę między sobą. Omar Ibrahim Otman. Al-Jasem. Dobra pozycja do oddania strzału. Zbiega teraz w pole karne. Ależ dał się ograć. Toczy się piłka, kto teraz ją przejmie? Fiodor Smołow.
Pierwszą połowę może zaliczyć zdecydowanie do udanych. Pokazał się z dobrej strony.
Dobrze zagrał w tych pierwszych 45 minutach. Długo nie mógł się wstrzelić, ale ostatecznie zdobył do szatni bramkę dającą prowadzenie.
Fiodor Smołow. Gołowin. Pięknie piętą, dokładnie do kolegi. Stracili piłkę. Abdul Atef. Blisko pole karne, może strzelać. No, świetnie go ograł. Dobrze się zachował bramkarz, ale piłka wciąż na boisku. Kapitalna interwencja w porę, przeciął to podanie. No i udało się odzyskać piłkę. Abdul Atef. Osama Hausawi. Do końca meczu jeszcze pół godziny. No, udało się przejąć. Zostawił za sobą trochę boiska. Aj, bardzo niecelnie teraz. Gołowin. Fiodor Smołow. Atakują Rosjanie. Ma trochę miejsca na strzał. Było blisko, a jednak słupek. Piłka wciąż w grze. Mamy aut, wystarczy dobrze to wykorzystać. Są blisko pola karnego. No, będzie gol? No, mało zabrakło, a piłka uderzyła w słupek i wraca do gry. Wychodzą do kontrataku. Dobrze przesuwa się z piłką. Rausch. Zagojew. Ależ fatalne podanie. Piłka praktycznie trafiła w przeciwnika. Gołowin. No i mamy atak Rosjan. Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował. Przed nami ostatnich 20 minut tego spotkania. Dobrze, przebił się. Za szybko stracili. Słuszna decyzja arbitra. Rzut wolny. To zmiana na utrzymanie wyniku. Prowadzą i chcą dowieść to prowadzenie do końca.
Gołowin. Fiodor Smołow. Omar Ibrahim Otman. Podaje z powrotem. Al-Shahrani. Al-Jasem. Już blisko pola karnego. Zmienił kierunek biegu i wszedł w pole karne. Mario Fernandez. Dzagojew. Zobnin. Dokładne podania. Piłka jest przekazywana jakby zupełnie bez wysiłku.
Wymaga to fantastycznego zgrania i dobrego zrozumienia między zawodnikami. Bardzo przyjemnie się ich ogląda.
Al-Jasem. Ach, wydawało się, że a jednak przejął. No, z tego miejsca można strzelać. Mamy interwencję arbitra, zobaczymy, czy sięgnie po kartkę. Mamy żółtą kartkę dla zawodnika reprezentacji Rosji.
No i musi uważać, bo jeśli dostanie następną resztę meczu, obejrzy z szatni.
I piłka w rękach bramkarza. Zobnin. Kradną ten czas, te ostatnie minuty meczu, podając piłkę między sobą w pobliżu własnego pola karnego. Gdyby nie ten przechwyt, kto wie, może byłby gol. Dżagojew. Dobra pozycja do oddania strzału. Mario Fernandez. Al-Faraj.
The referee has indicated there will be a minimum of 2 minutes of added time.
Al-Shahrani. Gołowin. Fiodor Smołow. Robi się niebezpiecznie. Zatrzymany atak. Sędzia zakończył mecz, zawodnicy kierują się do szatni. Przed meczem skazywano ich na porażkę. Przegrali, ale po pięknej walce.
Masz rację, Darek. Co prawda ostatecznie ulegli, ale można powiedzieć, że tanio skóry nie sprzedali.
Może być zadowolony.
Aleksandr Samedow.
Galaxy, galaxy, don't you be my consolation I need.